Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu! Łapka w górę i oglądamy! Właśnie jestem po treningu i zobaczymy, jak się sprawdzi właśnie ten shake. Spróbuję, będzie test na żywo. Więc próbujemy. Bardzo delikatny smak. Jakby tutaj właśnie jeszcze dodać truskaweczki albo coś takiego, to myślę, że będzie. Ja już się umalowałam. Zużyłam dzisiaj podkład Wet n Wild. Akurat miałam odcień Nude Ivory i powiem Wam szczerze, że ten odcień był bardzo różowy, więc musiałam sobie troszeczkę zarzucać tą twarz pudrem, ale ogólnie bardzo dobry podkład, bardzo dobrze się utrzymuje, szybko zastyga. Ja bym porównała jego do Estée Lauder. Co prawda zapach strasznie taki chemiczny, nie podobał mi się za bardzo. No ale no zobaczę, może do niego wrócę, może nie. Na pewno jeśli bym wróciła, to na pewno bym kupiła inny odcień, bo ten zupełnie mi nie pasował. Idzie to do kosza, a ja Wam pokażę paczki, które mi przyszły z AliExpress. Ogólnie jeśli chodzi o kwestię tych paczek z AliExpress, to słuchajcie, w sumie jest to taka dosyć śmieszna historia, w sensie mogłaby się inaczej skończyć. Zrobiłam zamówienie właśnie na tą wielką wyprzedaż, czyli 11 listopada, bo wtedy właśnie zaczyna się na AliExpress. I zamówiłam 9 paczek, jakieś tam pierdołki, jak to zawsze, jedną taką większą. I ustawiłam zmianę adresu, bo wcześniej, tak jak wiecie, mieszkaliśmy nad morzem, więc ustawiłam właśnie na Olsztyn. No i kliknęłam zamów i opłaciłam wszystkie paczki i następnego dnia sobie chciałam sprawdzić właśnie, jak wygląda status przesyłki i okazało się, że automatycznie adres zmienił się na ten adres, który był wcześniej zapisany, czyli na Gdynię. Więc ja w ogóle się przeraziłam, bo tak naprawdę, no wiadomo, z Chin to jednak ciężko, że tak powiem, zmienić cokolwiek. Napisałam szybko do nich wiadomość, ale okazało się, że wszystkie paczki już zostały wysłane, więc w ogóle też byłam w szoku, że aż tak szybko oni zareagowali i po prostu tak szybko wysłali. Zadzwoniłam szybko do Tomka, Tomek zadzwonił do właściciela mieszkania w Gdyni, dowiedzieć się, kto tam wynajmuje, no i właśnie skontaktowaliśmy się z dziewczyną, która mieszka tam w mieszkaniu, ja się dokładnie skontaktowałam i okazało się, że naprawdę jest to przesympatyczna osoba, więc bardzo fajnie, bardzo nam się miło rozmawiało i okazało się, że właśnie ona po prostu zgodziła się nam przekazywać te przesyłki, które będą teraz przychodzić do niej. No i właśnie przyszły dwie, jeszcze pewnie powinno przyjść 7 paczek jeszcze, no ale wiadomo, że z AliExpress to różnie to bywa, niektóre czasami giną w nieznanych okolicznościach, ale no zobaczymy, jak będzie u mnie, więc bardzo fajnie, całe szczęście, że trafiłam na taką dziewczynę, taką kobietę, która właśnie teraz wynajmuje to mieszkanie po nas, no bo wiadomo, że mogłoby być zupełnie inaczej, gdyby to była jakaś osoba, jakiś gbur albo nie wiadomo kto. Dobra, pokazuję Wam dwie przesyłki. Więc jak widzicie, tutaj mamy tą dużą przesyłkę i tutaj będzie chyba więcej rzeczy, a tutaj mamy taką mniejszą, więc patrzymy, otwieramy. Ja się już domyślam, co tu jest. No i tak, to są gąbki do czyszczenia pędzli. Ja to bardzo lubię właśnie używać na jakichś wyjazdach, albo na przykład jak szybko muszę te pędzle oczyścić. I tutaj mamy gąbeczki.
Jezu, co to jest? Czemu to się tak odbija? Tu mamy gąbeczki i tutaj mamy etui. W ogóle śmiesznie, bo jak wiecie, z Vlogmasów, z Glam Shopu właśnie takie coś dostałam w kalendarzu. No i mamy tutaj też gąbeczkę, więc fajnie będzie na zapas. I to było dosłownie za grosze, nie wiem, 5 zł to kosztowało, już nie pamiętam dokładnie. No i tutaj mamy wymienne, jakby się nam to zniszczyło, więc to jest pierwsza paczka. W ogóle wiecie co? Okazało się, że tutaj są różne paczki. Pierwszy raz z czymś takim się spotykam. Nie wiem, czy to po prostu od jednego właściciela, czy co, ale tu są spakowane po prostu różne paczki. Dobra, więc otwieramy, bo jestem w szoku. Okej, więc nie wiem, czy to wszystko jednak nie przyszło, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7, a, czyli jeszcze jednak dwie powinny przyjść. No dobra, otwieramy po kolei. Ej, ale w ogóle pierwszy raz, czy wy mieliście tak kiedyś? Że zamawiacie jakby z różnych niby miejsc, różne jakieś tam akcesoria i tak dalej i nagle ci wam przychodzi, to wszystkie paczki przychodzą w jednym opakowaniu dziwnym. I patrzymy, co tutaj mamy. No tak, to jest wszystko w różnych. Dobra, ja to potwierdzę od razu, że dostałam. Tak, tutaj mamy taśmę i zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. I tak, jak widzicie, tutaj mamy różne takie grafiki ślubne. No teraz już wam powiem, w przyszłym roku bierzemy z Tomkiem ślub, więc dlatego też w takim klimacie chciałam zamówić. Tą taśmę chcę używać do makijażu, aby robić takie piękne smoky eye i tak dalej, żeby było takie piękne odcięcie. No i wybrałam sobie taki motyw, bardzo fajny. Już przyszedł Skippy, już jest ciekawy, co tutaj mamy, tak? Skipula? Skipula? Tak. Dobra, patrzmy. No i tak myślałam, przyszły mi rzęsy i to też do makijażu, bo ja też chcę się realizować w tym i robić różne jakieś tam makijaże i one są przepiękne, ja pierdzielę, już wiem co, jakie rzęsy sobie przykleję na Sylwestra. Cuda! Ej, dostałam jeszcze w gratisie do tamtej paczki takie płachty pod oczy. Mega fajnie, miło. Ja byłam pewna w ogóle, że przyjdą mi ciuchy, ale o, przyszły! Myślałam, że nie. Tutaj jak widzicie, zamówiłam rozmiar S i nie wiem, czy to będzie dobre. W ogóle fajnie zapakowane, powiem wam, że bardzo mi się podoba kolor. Dobra, i patrzymy dalej. Ułożyłam tak, nie wiem, czy to w sumie jest spoko, ale pokażę wam jutro po prostu, jak to wygląda na mnie, bo w tym momencie troszeczkę nie mam czasu. I powiem wam szczerze, że materiał jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony. Jestem w szoku, bo nie wygląda to w ogóle jak z AliExpress. Jest to bardzo przyjemny materiał w dotyku. Wcześniej moja koleżanka mi poleciła właśnie ten zestaw, więc do ćwiczeń, więc dlatego też się skusiłam i faktycznie jest super. O, i przyszło mi, to w ogóle jest do jogi, nawet nie wiedziałam. I też kupiłam taki sobie właśnie strój do ćwiczeń. W zdjęciu wyglądał przepięknie ten kolor, a teraz widzę, że trochę ciemniej niż tam. Co? Czemu to jest gumka do włosów? Proszę, Skippy, zobacz, gumka! Gumka! Czy wasze psy też lubią gumki do włosów? Bo Skippy uwielbia.
Meczka! Super! Kolejny zestaw jest już troszeczkę mniejszym zestawem. Powiem szczerze, że miejsce tutaj na przykład właśnie na tyłek jest dosyć małe, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo tamten strój zdecydowanie wyglądał jak SK, ten wygląda jak XS według mnie. Więc no nie wiem, zobaczymy, tak jak powiedziałam, jutro przymierzę, więc zobaczycie po prostu na mnie. No i tutaj mamy akurat komplet fajniejszy, bo mamy jeszcze właśnie stanik do ćwiczeń, mamy bluzkę do ćwiczeń, no i właśnie spodnie do ćwiczeń. Ogólnie bardzo mi się spodobał ten kolor, dlatego też jego zamówiłam. No ale zobaczymy, czy będzie dobre. Kolejna paczka, mam nadzieję, że mi się nie zniszczyła, bo chyba za bardzo cięłam. To jest tło. Zamówiłam sobie do makijaży i wygląda tak, przepięknie wygląda. Mam nadzieję, że będzie wystarczające, że tak powiem. Nie wiem, czy nie będzie za rzadkie, ale no zobaczymy po prostu. Ale powiem wam, że sam kolor i efekt, jaki daje, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. I mamy tutaj jeszcze kolejną paczkę. To są kolejne rzęsy i one wyglądają tak. Porównamy sobie szybko do tych. No te są zdecydowanie bardziej chyba podkręcone niż te. I tutaj mamy kolejne rzęsy! Ale powiem wam, że była po prostu wyprzedaż i stwierdziłam, że sobie zamówię zapas, żeby mieć, jak będę robić właśnie makijaże. I one też są bardzo podobne. Nie wiem w ogóle, kurde, czy nie zamówiłam w ogóle bardzo, bardzo podobnych do siebie. Dajcie znać, które wam się najbardziej podobają. Czy one w ogóle do was się czymś różnią? Nie, no różnią się, widać. Widać ewidentnie, że są troszeczkę inne, ale wszystkie pary mi się, wszystkie te modele mi się bardzo, bardzo podobają. Właśnie wychodzimy na zakupy. Będziemy wybierać bombki do Tomka pracy, bo Tomek musi je załatwić, je kupić. I dodatkowo zrobimy małe zakupy do domu, bo brakuje nam w sumie trochę rzeczy w lodówce, więc pojedziemy pewnie do Lidla. Patrzcie, jakie piękne lampki są w Pepco z takimi kryształkami. Przepiękne. No one są takie fajne, świąteczne. A to co to jest? To jest takie, żeby do wrzucenia tylko.
No. Te bombki, co my mamy, w sensie te kulki. Może też można by było wziąć.
No ale gdzie byś wywiesił?
Właśnie nie wiem.
Czekaj, bo te są bardziej bombki niż ten, ale tam dalej może jeszcze? Albo taką.
Taką chciałem właśnie. Coś taką, żeby przypominała chociaż choinkę.
A tu masz świecę. O, albo możesz też świecę taką czerwoną postawić. Zobaczymy? Nie działa to. Ej, szkoda. O. <laughs> Śmieszne to jest.
Takie czerwone też.
No to czerwone jest bardzo ładne, ja już wcześniej widziałam to. Ja bym wzięła.
Właśnie może, no tak, bo jak biorę.
Tak myślisz, to nie?
No to taka popierdółka, no.
Malutka. Taka pierdółka. <laughs> To są bardzo ładne. Welurowe.
Lubisz tak.
Ej, a te? A to nie jest właśnie jakiś ten? A, to jest jakiś klipsy, są czy nie?
Dlaczego?
Po pierwsze mega się cieszę, że mam w końcu ciepłe buty, już mi nogi nie marzną. A po drugie kupiłem kilka ozdób, więc potrzebuję jeszcze lampki, tylko jedziemy do Lidla, zobaczymy, może tam będą jakieś. A jak nie, to jeszcze mamy Biedronkę po drodze, więc...
Tu masz choinki.
To może, o, taki stroik może.
No właśnie ten stroik, tylko że on kosztuje 45 zł.
Nic.
Jaka cisza w ogóle tam jest. No ja bym wzięła taki, albo taką małą.
Bo jest... Nie, to może taki stroik ładniejszy.
No ja bym wzięła już koniec.
No.
A znaczy lampki jeszcze zobaczymy. Ale to jest fajne. Co ty zrobił?
Zawsze jak dotykamy się do czegoś, to się to tak kończy. Ups.
Ogólnie to zawsze kupuję taki płyn do mycia naczyń.
No, mogliśmy się nie zastanawiać, tylko wziąć od razu.
No ja to chcę ten chyba.
To weźmy ten, ono.
Bardzo fajne skarpetki są w Lidlu. Fajne świąteczne wzory, chociaż też nie tylko. Fajne. Patrzcie, co znalazłam w Lidlu. W to Starczyńskiego teraz roślinne kabanosy robią. Więc fajnie, bo my z Tomkiem chcemy ograniczyć mięso. Więc to będzie dobry początek. Jest wreszcie! Boże, to jest po prostu najlepsze Monte ever.
Ewelina się rzuca na Monte. Zawsze szukamy białego.
Jeśli tego nie próbowaliście, to po prostu żałujcie.
Byliśmy ostatnio dwa razy i nikt nie widział. Aż w końcu się znalazło.
Tak, bierzemy 4 opakowania.
Cieszysz się?
Tak, no, to jest pychota po prostu. Ja chcę tu zobaczyć, czy zobacz. Zobacz.
Nie, idziemy.
No nie.
Idziemy do domu, już mamy cały koszyk załadowany. Jeszcze będziemy musieli rezygnować z czegoś.
Panie, słuchaj, mam do ciebie prośbę.
No.
Zrobiłam sobie dzisiaj szejka, tego ekologicznego i w sumie wypiłam tak mniej więcej o tego. Wypiłam mniej więcej właśnie tak połowę, ale w sumie chciałabym, żebyś spróbował i ocenił. I powiedz, jak to oceniasz.
On jest z wodą robiony czy z mlekiem?
No. Znaczy mi się zdaje, że chyba z mlekiem byłoby lepsze, bo mi to nie smakuje do końca.
Znaczy z wodą pije się na redukcję, a z mlekiem na masę.
O.
Ale ogólnie nie czuć chemii jakoś. W sensie smak ma dobry, bo nie czuć takich tych.
No nie, ale według mnie to jest strasznie delikatne. Chociaż... Ale tutaj ogólnie w opisie było tak, żeby dodać owoce.
A to jest jaki waniliowy.
No. Mogę może kupić jakieś borówki w sumie.
Znaczy mi ogólnie tak podchodzi, w sensie smakuje mi.
Tak?
No ale nie wiem, to co kto lubi, tak? Można dodać banany, borówki, co tam chcecie, no.
O właśnie, banany! A wzięliśmy, kupiliśmy dzisiaj.
No.
O, to żebym to sobie dodała do tego.
A widzisz, nie chciałem, żebym kupował banany, a ci się przydadzą teraz.
No, do banany, no. Banany, potrzeba tu banana. Chwila prawdy.
3, 4.
Uuuu. Pięknie. Aha, ona jest brudna, kochanie. No bo to jednak okazało się, że to jest odgniecenie po prostu. No ale wiadomo, że to jest Pepco, więc... No ale teraz jak tak weźmiemy na przykład, weź teraz. O, to w sumie nic nie widać. Dobra, i pomyślałam, że zrobię food haul tak na próbę, bo nie wiem w sumie, czy lubicie food haul, dajcie znać, bo z tego co widziałam na innych kanałach bardzo ludzie lubią oglądać takie rzeczy, więc szybko przejdziemy przez to, co kupiliśmy.
Jest teraz super okazja w Lidlu. Kilogram sera żółtego jest za ile, kochanie? Za 13,99 macie kilo sera. Ilość jest ograniczona, więc lećcie szybko i kupujcie. U nas ser żółty szybko schodzi.
Taką herbatkę zimową, bo w sumie w tym momencie nie mamy. I ciekawa jestem strasznie, jak będzie smakować. To jest herbata bardziej owocowa, jak widzicie. Nie ma żadnego cukru, bo niektóre były właśnie z dodatkiem cukru. Ja chciałam, żeby właśnie była taka naturalna i kosztowała 13 zł. I zrobimy teraz test na żywo. Testujemy teraz tą herbatkę, bo zrobiłam już, troszeczkę ostygła, więc możemy...
A nie mamy świątecznych kubków.
No ja mam trochę.
A mi nie dałaś.
No ale chciałam, żebyś więcej wypił.
Wasze zdrowie.
Też się to przypomina w smaku.
Smakuje jak malina.
No.
Nie, jak taka róża, no.
Malina z hibiskusem. Taka mało słodka jest, ale w sumie dobra.
Ale ogólnie tak, bardzo dobra.
Ogólnie bardzo dobra herbata, także polecamy w dobrej cenie. Można naprawdę poczuć jeszcze bardziej klimat świąteczny przez to.
Idziemy teraz po co? Otworzyć kalendarz adwentowy.
Dzisiaj mamy dzień 14, nie, 13?
14.
13, 14.
Więc zaczynamy! Otwieramy czternastkę. Skippy, chcesz zobaczyć? Nie przestraszcie się tutaj <laughs> tego. Piorę poszewki, więc dlatego też tak to wygląda. Wiadomo, porządki świąteczne muszą być. Czternasteczka! Uuu, dzisiaj znowu mamy dużą, więc fajnie.
Pokaż, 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 pokaż.
Nie jest duża.
Mamy 14.
Dobra. Co? Jezu, w ogóle zapomniałam o tym, że to ma być Skippy, zobacz! <laughs> Skippy już wchodź na kalendarz. O Boże, mamy tutaj te... W ogóle fajnie. Pamiętacie, co widzieliście wcześniej z AliExpress? No to zobaczcie teraz.
A co to jest?
To są kępki rzęs do przyklejenia na oczy. Na przykład do makijaży. Co prawda one są bardzo krótkie. Jak widzicie, ja mam rzęsy naturalnie dosyć długie i na przykład no może też gęste.
Gęste.
Model Demi Wispies Ardell, który jest tak polecany, na przykład dla mnie te rzęsy są za krótkie. I pamiętam, że raz sobie zrobiłam makijaż, malowałam sobie rzęsy, nałożyłam sobie, przykleiłam sobie te rzęsy i one były krótsze niż moje rzęsy, więc to wyglądało beznadziejnie, musiałam od razu je ściągnąć. No i nie wiem, zobaczymy po prostu, jak będą te się prezentować. Co prawda wolę jednak na pasku bardziej niż kępki, chociaż z kępkami po prostu nie mam doświadczenia, więc no zobaczymy. Ale bardzo dużo jest ich, więc fajnie, fajnie.
Zobaczcie, jak niewiele potrzeba do szczęścia. Nasz piesek uwielbia gumki do włosów i jak kotek i codziennie się nimi bawi.
Jak kotek.
Co to za gumeczka? Kto ma fajną gumeczkę? Daj, rzucę ci. No, daj. Daj, nie uciekaj, no. Kojociku, ty. Kojociku, ty. Kojociku.
Więc ja już się z wami żegnam, idziemy już szybko się kąpać i do łóżeczka i może coś jeszcze obejrzymy. Zawsze wieczorem, bardziej teraz w sumie w nocy, bo już jest po 12, nadrabiamy vlogmasy z całego dnia. Dajcie znać, kogo oglądacie. Znaczy, zdaję sobie sprawę, że na pewno Lukę, ale kogo jeszcze oprócz Luki? Ja oglądam Lukę, Andziaks, MK Couple, Doncie, czyli Miss Doncelite, Alice czasami. Dajcie znać, kogo wy oglądacie. A ja już zmykam spać i oczywiście zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco, łapka w górę i dobranoc. Widzimy się już jutro! Buziaczki!